W tym filmie pokażę Ci, jak przekuć swoją ekspercką wiedzę w Twoje zadowolenie, w Twój sukces i również Twój dodatkowy zarobek. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że jest bardzo dużo ekspertów na rynku, którzy mają naprawdę gigantyczną wiedzę, natomiast prowadzą fajne firmy bądź udzielają się społecznie, natomiast ciężko jest to przenieść do świata internetu. I gdzieś tam ja również się tym, z tym borykałam, ponieważ jako młoda dziewczyna zaczęłam w Polsce markę Tous, zbudowałam ten biznes wraz z moimi wspólnikami, wiele się nauczyłam, miałam wtedy dwadzieścia parę lat, generalnie się uczyłam. Generalnie to był biznes, w którym się wszystkiego uczyłam i zbudowałam w Polsce sieć czterdziestu pięciu salonów, szesnastu za granicą i wraz z moimi partnerami sprzedaliśmy ten biznes. Moment, kiedy sprzedaliśmy ten biznes, był moim takim punktem, wiecie, zatrzymania, takim momentem, kiedy ja tak naprawdę za bardzo nie wiedziałam, co ze sobą zrobić. Rozpoczęłam wtedy dwa nowe projekty, również w retailu. Dlaczego? Dlatego, że był mi bliski, więc zaczęłam budować wraz z innymi wspólnikami markę odzieżową. Wiele osób pytało mnie: Aga, masz taką wiedzę, powiedz o tym, dlaczego nie mówisz o tym na YouTubie, dlaczego nie mówisz o tym na Instagramie? I ja, słuchajcie, miałam ogromne blokady. Dlaczego? Dlatego, że wydawało mi się, powiem to, jak to wyglądało naprawdę. Wydawało mi się, że dobra, mam jakąś wiedzę, ale też siebie troszkę nie doceniałam w tym. A co gorsza, yy, myślałam, że to jest takie oczywiste, że ta wiedza jest dla wszystkich dostępna. I była jedna dziewczyna, pojawiła się na mojej drodze, mówi: Aga, zacznij. Ja mówię, no ale wiesz co, trzyma mnie ogromny wstyd. I to nie wiem, czy to był wstyd, czy to było takie, no coś było takiego, że nie pozwalało mi iść do przodu. W tym momencie y, rozpoczęłam TikToka, jedna tam rolka mi gdzieś tam bardzo mocno wyskalowała i to był taki mój, mój punkt y, otwarcia się. I zaczęłam się moją wiedzą ekspercką dzielić tutaj na social mediach. Poznałam wspaniałych ludzi, naprawdę wspaniałych, y, i zaczęło się wszystko świetnie rozkręcać. I oczywiście później w następnych etapach, jak zaczęłam robić, zaczęłam się dzielić tą wiedzą, pojawiały się różne osoby w mojej przestrzeni. Pewnego dnia dostałam maila, czy nie chciałabym skalować mojego programu mentoringowego i pokazać go na większą skalę. Ja mówię, no w sumie bym chciała, ale nie wiem, czy mi się chce odpowiadać, co ja teraz będę... Wiecie, jakie miałam obawy? Pomyślcie, jakie miałam obawy. No co, będę teraz skakać przed tą kamerą non-stop? Bo też, uwaga, oczywiście bliskie osoby z otoczenia mówiły, no co ty będziesz teraz tak występować na tym Instagramie? No przestań, no daj spokój, no przecież to, to, to nie takie rzeczy tam się pokazuje. No i to mnie też zatrzymywało. Tudzież słyszałam, Aga, ty to już wypadasz z lodówki. I wiecie, no i mówię, dobra, nie, to rzucam, to nie robię tego. Ale y, pojawiły się te osoby, co wam powiedziałam, dostałam tego maila i mówię, działam, bo y, widocznie to jest jakiś sygnał, że mam zacząć działać. I pamiętam, że słuchajcie, pierwszy mój program mentoringowy, y, zgłosiło się pięć osób, <laughs> więc mówię, no dobra, ale i tak fajnie. Rozpoczęłam to z wielkim stresem. Pamiętam, jaki mi wtedy towarzyszył, bo y, ja nie mogłam spać w nocy, bo nie wiedziałam, kogo przyjmę, nie wiedziałam, jak będę w stanie tym ludziom pomóc, czy naprawdę będę mogła tą wartość nieść za, za sobą. E, Więc towarzyszyły mi e, motyle w brzuchu, ale takie, wiecie, stresogenne. Budziłam się w nocy, mówię, Jezus, jak to będzie, następna edycja rusza. No ale powoli zaczęłam się z tym oswajać, zaczęłam widzieć, jaką gigantyczną wartość daję tym osobom. Dlatego, że dzielę się tą wiedzą, dzielę się tym, co przeszłam, mogę dzisiaj dawać innym. I w pewnym momencie tego, jak zaczęłam to robić, poczułam w tym wszystkim wielką misję. Misję, że to nie jest, że to jest to, czego mnie kiedyś nauczył mój mentor, dzięki czemu ja byłam w stanie zbudować tą firmę, ja dzisiaj mogę to dawać innym. I co lepsze, daję to innym, dostaję za to pieniądze i mogę pracować z każdego miejsca na świecie, co dzisiaj z mojej perspektywy jest dla mnie bardzo cenne. Dlaczego? Już Wam mówię. Wezmę to do takich cykli życia. Jak jesteśmy, na pewno słyszeliście, jak nie, to możecie sobie wygooglować. Są takie cztery cykle życia. Pierwszy cykl życia od zera do dwudziestu jeden lat, kiedy jesteśmy bardzo młodzi, kiedy wszystko musimy, kiedy musimy umyć się, zjeść pierogi, czapkę ubrać, iść do szkoły, zdać maturę i musisz, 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 tak? Tak, tutaj mój synek stoi, on też musi teraz patrzeć, jak mama nagrywa na przykład YouTube. I nie ma, wiecie, chodzi o to, że to już jest nam narzucone. Natomiast później kończymy tą szkołę i bierzemy życie w swoje ręce. Mamy dwadzieścia jeden do czterdziestu dwóch lat, gdzie budujemy karierę. Ja personalnie wtedy ją budowałam z udowadniania sobie, że zrobię, że potrafię, z tego, że chciałam osiągnąć jakiś swój autorytet w czymś. I to mną kierowało i w tym momencie to były lata, kiedy budowałam Tousa w Polsce. Byłam zdeterminowana, nie miałam wiedzy, uczyłam się, odkrywałam. Natomiast po sprzedaży tej firmy, jak mówię, wszystko dobrze się stało i jakby wszechświat wie, kiedy co mam zrobić, e, zaczęłam jakby kopiować trochę to, co zrobiłam, a później przyszła refleksja, że w zasadzie ja nie czuję misji w tym, co robię, a ja potrzebuję dzisiaj czegoś innego. I tak jak wtedy cieszył mnie ten biznes stacjonarny, online'owy, to, co zbudowałam, tak dzisiaj z perspektywy czterdziestodwuletniej osoby chcę robić coś innego. I w tym, co robię, w tym, w tym, w tym, w moich mentoringach, poczułam, to, to, że dzielę się wiedzą ekspercką, poczułam naprawdę wielką radość, wielką misję. Jeżeli Ty jesteś dzisiaj ekspertem w danej dziedzinie i chciałbyś się tą wiedzą podzielić, bo to, co Ci mogę powiedzieć dzisiaj z mojej perspektywy, dasz światu wiele dobrego, bo ludzie potrzebują tej wiedzy. Nie dowiedzą się jej w wielu miejscach, ale mogą dowiedzieć się właśnie od Ciebie. Dlatego ja wraz z moim zespołem postanowiliśmy umożliwić osobom, które są prezesami, działają na wysokich stanowiskach, mają świetną wiedzę, czy to z finansów, czy to z podatków, czy to z nieruchomości, czy z wielu innych aspektów, a nawet inną, ponieważ nie wiem, są osoby, które są ekspertami w przedłużaniu włosów, w robieniu wielu, wielu rzeczy, która być może może pomóc w karierze innych. To powiem Wam, że takie działanie da Wam gigantyczne spełnienie, dodatkowo drugie źródło przychodu i pewne poczucie wolności, bo potem nie wiesz, gdzie skręcicie, nie wiecie, gdzie skręcicie z karierą. Stworzyliśmy taki program High Ticket C E O, gdzie dzielę się na tym programie Jak możesz to zrobić, używając social mediów, jednocześnie nie pajacując w nich, jednocześnie nie robiąc marketingu, którego nie chcesz, który Ci się nie podoba. Bo pamiętaj, że ja na przykład myślę sobie, ja chcę to sprzedawać, ale ja nie muszę tego sprzedawać, nie mam noża na gardle, e, robię to po prostu z pasji. Jeżeli takie coś chcesz zrobić, to są do tego fajne systemy i uważam, że dzisiaj bardzo ważne jest, żeby dzielić się tą wiedzą w social mediach i robić to, ale też to robić przemyślanie, tak żeby nie zabierało Ci czasu. I dlatego wraz z moim zespołem stworzyliśmy taki, taki program, który może wszystkim właśnie prezesom, wszystkim osobom, które mają dużą wiedzę, ekspertom, pomóc tą wiedzę przenieść do online'u i pomóc, pomóc innym. I też to, co Wam powiem jeszcze z mojej perspektywy, jest to olbrzymia satysfakcja, jeśli to dajesz, ponieważ, no, ponieważ dajesz szczęście innym ludziom. I bardzo fajnie to wraca. Na jakich narzędziach ja pracuję? Przede wszystkim na, na Instagramie. Jest to jedno z moich głównych narzędzi, natomiast ym, nauczyłam się przez ten czas, jak korzystać z tego narzędzia nie tylko pod kątem y, umieszczenia zabawnych treści, ale pod kątem umieszczenia treści merytorycznej, budowania relacji z drugim człowiekiem, tworzenia analityki tego, co robię, tak? Bo przecież jakby oprócz tego, że robię coś, to też potrafię to zanalizować, prowadzenia grup, prowadzenia mentoringów, dzielenia się tą wiedzą w sposób taki, który, który pokazuje transformację i daje klientowi transformację. I to wszystko mogę nauczyć Ciebie, nie tylko ja, tylko ja i mój zespół. I możesz to wdrożyć u siebie i wiem, że może dać Ci to naprawdę dużo szczęścia i radości i spełnienia na głębokim poziomie, no a przede wszystkim też dodatkowe pieniądze w postaci trzydziestu, pięćdziesięciu, a nawet stu czy dwustu tysięcy miesięcznie. To oczywiście zależy od Ciebie i naprawdę nie obawiaj się, nie będziesz musiał pajacować przed kamerą. Zapraszam Cię serdecznie, jeżeli wydaje się interesujące, napisz do mnie, a na pewno się z Tobą skontaktuję. Pozdrawiam serdecznie, Agnieszka Pala.